Moi drodzy, witam Was w kolejnym odcinku. Ja nazywam się Adrian, jesteśmy na kanale Szczepany Budują. Już za moment przeniesiemy się na teren mojej działki i zobaczycie, jak zaczęliśmy kształtować powierzchnię działki po budowie. Jak większość z Was pewnie, teren po budowie domu wygląda paskudnie. Mój nie nadaje się do użytku, nie można tam puścić dzieciaczków, żeby sobie pobiegały, dlatego konieczne jest po prostu wyrównanie tego, nadanie już tego ostatecznego kształtu i spowodowanie, że będziemy mogli zasiać trawkę. Ja mam działkę gliniastą, więc troszkę więcej zabawy jest z tym wszystkim na początku, ponieważ musimy nawieść innej ziemi, takiej żyznej. No a licząc metry jest tego bardzo dużo. Zobaczymy, jak to wszystko będzie nam wychodziło. A teraz zapraszam Was już do mnie na działkę. Tam razem z koparkowym działamy i kształtujemy działeczkę. Do zobaczenia. No i zaczynamy równać działeczkę. Dzisiaj przyjechała do mnie koparka, także będziemy tutaj robić porządek względny, ponieważ na razie jest plac po budowie i takie, jak widzicie, no, ciężki teren do siania trawki, także musimy to wyrównać, dołożyć ciemnej ziemi i zaczniemy w tym roku jeszcze siać trawę. Będę tutaj Wam na bieżąco pokazywał poszczególne elementy. No i już się robi tutaj większa przestrzeń, moi drodzy. Tu musimy całą tą skarpę ściągnąć, ziemię przesuwamy tam. Z tej strony działki mam najwyżej, tam jest najniżej, więc to wszystko musimy przesunąć, tak żeby powstała nam w miarę jakaś płaszczyzna ładna. No i działamy, moi mili, cały czas działamy. Tutaj mamy zaznaczoną granicę. Tam jest granica, tam gdzie jest ta skrzynka energetyczna i powoli działamy. Elegancko. Robi się równiutko. Jedziemy z drzewkami.
Ładne było. Was bardzo serdecznie. Jesteśmy już po tych pracach najcięższych, czyli po tym, jak koparka tutaj nam równała, nie równała, nadawała kształtu działce. Teraz przełączę, jak to się tutaj zmieniło z tej strony, z boku. Kto pamięta, jak to było, to było dużo mniej miejsca. Ta skarpa po prostu nachodziła gdzieś dotąd, więc to wszystko musieliśmy ściągnąć, ponieważ tutaj mam granicę. No i teraz będziemy dopiero nawozić tutaj czarnej ziemi, która będzie nadawała się do siania trawnika. Tutaj, jak widzicie, ta strona mojej działki jest najwyżej, tamta jest najniżej. Na początku miałem taki plan, żeby wszystko wyrównać do obrzeża i zrobić sobie stół, czyli po prostu taką idealnie prostą powierzchnię w poziomie, po prostu boisko. Ale po zastanowieniu stwierdziłem, że zostawimy tutaj trochę ten naturalny układ, który otacza nas wokół naszego domu i zostawimy takie lekkie nierówności, czyli ten lekki spadek terenu, który naturalnie tutaj istnieje. No i tak to zostawimy, po prostu zostanie teraz nawieziona czarna ziemia i ona będzie wyrównana, ale będzie to wszystko tak czy siak ze spadkiem w tę stronę. No i tak to się prezentuje. Tutaj się zmieniło głównie dlatego, że zostały wycięte. O, tu mamy przejście. Zobaczcie, jak się zrobiło szeroko. Tu granica też już jest jakby w moim poziomie i to jest fajne. Tutaj wszędzie też teraz zostanie nawieziona czarna ziemia i będziemy dochodzić właśnie do obrzeża, bo tu mi zostało gdzieś z 10 cm średnio, nawet 15, 20, zależy w jakich miejscach. Więc tej ziemi naprawdę dużo idzie. Zaraz Wam pokażę, bo już naprzód nawiozłem tej ziemi.
To jest woda ogrodowa. Naprzód już mam nawiezionej tej czarnej ziemi, więc zaraz Wam pokażę i powiem Wam, ile poszło. Tu jak widzicie okrąg. Dzisiaj będę tutaj robić dziurę o średnicy 1,60 m pod sosnę, która ma 15 lat. I dajcie znać, czy mieliście do czynienia z przesadzaniem takich dużych drzew. Chciałbym ją przesadzić. Jest to drzewo, które mam otrzymać od rodziny i chcemy to jak najlepiej przygotować. To podłoże pod nią, wykopać bardzo duży otwór i spróbować, żeby to drzewo się po prostu tu przyjęło. No i tutaj zobaczcie efekt mojej pracy, mojej i mojego taty. Zobaczcie, jak tutaj się pobawiliśmy. To jeszcze nie jest efekt finalny, ponieważ będziemy to jeszcze raz równać. Mamy na to fajny sposób. No ale tak jak widzicie, tutaj już przed domem. Dobra, coś mi przerwało, także tutaj tak. Tutaj mamy przygotowane i namalowane, mam wytyczone mniej więcej, gdzie ma być ta sosenka. To nie jest jakaś duża sosna, to, że ona ma tam około 15 lat, to ok, ale ona jest, ma około 1,70 m i była zawsze kształtowana. Jest ładnie przycinana, ma taką kopułę, pokażę Wam to w następnym odcinku. No i tutaj jeszcze raz pokazuję Wam ten przód, który już mi się udało zrobić. Po prostu ta ziemia już została przywieziona i rozplantowana przeze mnie oraz ubita, przewalcowana. To jest czarna ziemia z wapnem, już typowo z wszystkimi minerałami potrzebnymi do sadzenia trawnika. Ten trawnik mam przewalcowany i wypoziomowany do moich obrzeży. Tu chciałem, aby to było po prostu jako jedna taka płaszczyzna i nie jest to jeszcze zrobione po mojej myśli, dlatego teraz na tym przełamaniu, które tutaj gdzieś jest, wkopię jakąś długą listewkę i wtedy dopiero przeciągnę po tym obrzeżu i po tej listewce po całości tą łatą i tak samo zrobię z tym dołem i wówczas otrzymam idealnie równą powierzchnię, taką jak właśnie chciałbym mieć. No i co? Czeka mnie to wszystko. Czeka mnie takie wyrównywanie i nawożenie tej ziemi po całości. Metrów trochę jest. Tutaj tymczasowo obsypałem to takim kamieniami zmieszanymi takim kruszywem po prostu, żeby przytrzymać to plastikowe obrzeże, które jest wbijane na szpilki. Nie jest to, wiem, że to nie jest jakieś oporowe, mur oporowy. Zrobiłem to, żeby po prostu zrobić odcięcie między tym trawnikiem przyszłym a ulicą. A tutaj będzie po prostu tego kruszywa po całości rozsypane, żeby tu już był porządek i też żeby można było śmiało wjeżdżać samochodem Tym samym nie psując tutaj tego trawnika. Tutaj będzie trzeba zrobić studnię elektryczną, ale to też już po tym, jak wyjdzie nam ten trawnik. Tutaj mamy roślinki pierwsze, które zasadziliśmy, żeby już to wejście było ładne. Mamy czosnek ozdobny z lawendą pomieszany i tak na przemian. Także czekam, aż to wszystko zakwitnie. Tu w tym korycie z przodu mamy na razie tylko rozplenicę japońską, jeżeli dobrze mówię, czyli taką trawę
Z różowymi pióropuszami.
<clears throat> No i cóż, teraz zacznę tam kopać, przygotowywać pod przesadzenie tej sosny i jutro prawdopodobnie będziemy ją przewozić tutaj na miejsce i zobaczymy, czy się przyjmie. <clears throat> Spróbować można. Jeżeli ma być zniszczone to drzewko, to postanowiłem je wziąć i damy mu szansę przyjęcia się w nowym miejscu. Dobra, do zobaczenia. Dzięki, że oglądacie mój kanał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się.